Witam w nowym vlogu z cielaczkami Limousine. Także ten ładniejszy jest od tej krówki czarnej, a ten od drugiej krowy, co tam leży. Przelazł sobie. W gości przyszedł. Co tu mówić? Wieku nie pamiętam, nieprzygotowany jestem do nagrywania filmu. Ten byczek to jest towar. Złe warunki oświetleniowe są. Ale męczycie z tym filmem, że każdy chce zobaczyć, co tam u zwierzaków, no to trzeba nagrać. Ten byczek jest bezrożny, Limousine od tej krowy czarnej po dużej krowie. To go z ojcem wyciągaliśmy, bo ciężki poród, duży się urodził. Ogólnie nigdy sami żeśmy tam nie dotykali się do tego, ale to największa krowa w całym stadzie. I uznaliśmy, że jak się uczyć, to na największej krowie, gdzie tam poród powinien jako tako przebiec. Także udało się bezproblemowo tam, chociaż trzeba było siły trochę przyłożyć, bo sama by miała ciężko bardzo się ocielić. A drugi cielaczek to chcieliśmy pomóc, już linki były założone, ale się spóźniliśmy, bo krowa sama wypchnęła, już tylko była formalność. Także ten się urodził mały, cieniutki jak jałówka. Też po czarnej krowie. No to tam kilka dni różnica, a w wielkości jest przepaść. Od tej krówki. Ten cielaczek, zaraz go zagonię do niej. Także ten byczek prawdopodobnie pójdzie na zamianę, ten większy. Jak będzie tam już odsadkiem większym takim, to trzeba będzie się zamienić i wziąć coś innego z innego stada na rozpłodnika. Także zobaczę, jak tam wyjdzie. Bo jak już 12 sztuk chodzi po pastwisku teraz, to ciężko zrozumieć, która maruje, bo skaczą po sobie jak głupie cielne na niecielne i na odwrót, i nie wiadomo w końcu, kto jest zacielony, kto nie, i ten robi się harmider duży z tymi jałówkami zwłaszcza. Także byk konieczny i ten cielaczek Limousine bezrożny prawdopodobnie będzie. Pewności nie ma.
Także takiej sztuki tu jeszcze nie było. Żeby takie przyrosty łapał ogromne. Bo to są małe cielaczki. To tutaj jest różnica z 5 dni może. O, i poszedł. No właśnie to przy tych ogrodzeniach tego typu jest ten problem, że jak cielak się nauczy, to już będzie chodził, wychodził. No tutaj obornik trzeba wybrać. To wtedy już nie wyjdzie tak łatwo. Ja tutaj rzadko przychodzę zaczepiać, a cielak, o jaki potulny. Ha? No, ha, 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 ha. Kolego. Tam dwie krowy jeszcze latem będą do cielenia jakieś. Może, bo też nie wiadomo jak tam wyjdzie. Jak dobrze pamiętam, to lipiec, sierpień, ale aby to trzeba sprawdzić. Idę tego picka zagonię. Także od czarnych matek ładne cielaki. No i właśnie dlatego cały czas są wahania z tym rozpłodnikiem, czy to go mieć, czy go nie mieć, bo jednak stracę na tej genetyce. A tak te krowy są średnie, a cielaki już jako tako wychodzą. Z jałówek też. Tą zacielaliśmy, ale chyba niecielna. Miała wczoraj ruję, nie było komu zacielić. Także zobaczymy za te 18 dni, bo co tyle mi wyszło, że ona chyba miała ruję. No, z tego co wyczytałem w internecie, to może tak być, że co 18 dni. Zobaczymy tam, raczej niecielna. Raczej się nie udało. No i tą dużą czerwoną wtedy też tego samego dnia zacielaliśmy. Także właśnie jak któraś maruje, to może być różnie, że dają oznaki różne sztuki i nie wiadomo właśnie potem, która naprawdę maruje, która nie ma. Także tamtą z białą głową już dawno zacieliliśmy i zacielaliśmy te dwie sztuki ostatnio, ale ta czarna chyba niecielna. Także będzie trzeba poprawić. Bo ta czarna co leży, jakby już miała tą ruję, to by było dobrze, bo ona duża jest. No ta czerwona i tam taka leży, to też jeszcze małe. A te dwie krowy To powinny właśnie być ta na lipiec, ta na sierpień, a te głowy sobie nie dam uciąć, czy tak jest, bo bym musiał przeczytać. No tak mi się zdaje. To zacielaliśmy gdzieś niedawno, bo się okazało, że niecielna. Miała ruję, tam to powinno być może we wrześniu czy w październiku chyba. No mniejsza o to. Ale to spasła się ta cholera, ona taka chuda, spasiona. Także mówię, tu ładne cielaczki. Wiem, że kolczyków nie ma, to nie ma czasu, kurczę. <laughs> Ale trzeba będzie się z tym uparać, bo tu taki przyrost jest u tego cielaka, że zaraz nikt go nie utrzyma. A jak on bezrożny, to też jest... Ale to tak pewności nie mam, bo może coś tu czuć. Nie, ciężko powiedzieć, może będą te rogi. Także jest szansa, że będę zamieniał, no. Trzeba się z tym wybiegiem uporać i krowy zgonić w jedno stado. To wtedy to ma sens, bo inaczej to tak jak jest teraz, to rozpłodnik nie ma żadnego sensu. Musi z krowami być cały czas i pilnować i tyle. Także cielak bardzo przyjacielski. Prawdopodobnie będzie zamieniony jako odsadek na innego odsadka. Tylko wiadomo, musi być też fajny towar. No fajny, ale wiadomo, to nie jest czysto rasowy. Chociaż z wyglądu nie odbiega od rasowych. Bo jak różne widziałem sztuki rasowe, także niby są z żółtymi kartami, a nie muszą mieć wcale też budowy jakiejś ogromnej, to też są rasowe, a rasowe też zależy od genetyki, także ten na pewno jest po dużej krowie, bo to jest kawał krowy. Także on podrósł, już niedługo trzeba śrutę, będzie coś tam podsypywać. A tamten jest trochę mniejszy, ale on przy porodzie wyglądał bardzo słabo i był chudy i z tym dojeniem u niego to też tak było ciężko, żeby go przekonać, żeby on zaczął zdajać tą krowę, że takich mięsnych nigdy nie zdajałem, tutaj musiałem zdoić, no niestety, bo ten cielak to po porodzie taki był niemrawy, siary szybko się napił, bo go tam zaniosłem, ale mało pił mleka i się urodził chudy bardzo. Także on dopiero już trochę coś tam nabrał na siebie.
Ale to jest Limousine, z niego będą ludzie. To, że on się urodził cieńszy i tam taka niska masa była urodzeniowa dosyć, to nie znaczy, że on tam będzie jakiś bardzo słaby. Bo to będzie dobry byczek. Się urodził taki całkiem szczurowaty. Ale to przyjdzie co do czego, to on będzie okrągły. No też kwestia, ile tam białka dostanie w dalszym żywieniu, ale genetycznie to jako tako wyjdzie. Tam się wdał dosyć w krowę, myślę, budową. No, na razie tak wygląda, zobaczymy później. Ale fajnie, fajnie, bo są czerwone. Limousine to już inaczej niż w kolorze czarnym zawsze. To trochę lepiej, chociaż tam na łubu jak się sprzedaje, to nie robi wielkiej różnicy, czy ja tam był czarny, czy nie. Ważne, żeby budowa i masa duża była. Ale na razie fajnie. Jakby taka jałówka się urodziła, jak ten byk, to bym może nawet i wolał, ale aby zdrowe było. Fajna sprawa. Jeszcze tutaj będzie tych porodów trochę, to i jałówki jakieś się urodzą, bo stado musi być większe, bo jak ma być byk, no to powinno między 15 a 20 sztuk być dla tego byka, żeby on tam się nie nudził. Zwłaszcza jak tam nie ma tej sezonowości wycieleń, tylko będą cały rok się cielić. Bo tak mi bardziej odpowiada, bo szczerze mówiąc, jej tak dokupuję jakieś, to tam na mniejsze grupy dzielę, tam po 2-3 sztuki. To mi nie przeszkadza, że się cielą cały rok, a jakby się nagle wszystkie krowy ocieliły, to nie dość, żeby te choroby się przenosiły, to i ciężko dopilnować by było tego. Także wolę, jak się cielą cały rok i właśnie tak o dwie sztuki się ocieliły i jest mniejsze ryzyko, że któraś sztuka zachoruje z tych cielaczków i zarazi resztę. No tam przy swoich to tam jak się dobrze dopilnuje, żeby siarę wypił i jest wszystko sucho i dobre warunki bez przeciągów, to tam nic nie powinno być. No na ten moment już one są większe i przeciągi są, bo są okna powyjmowane. Tu kurde gorąco. Ten tydzień jest taki chłodniejszy. O, jaki byk? Spoufala się. No dobra, tam napiszcie, co myślicie w komentarzach. Nie mam czasu tu za dużo opowiadać. Zresztą <laughs> i nie zastanawiałem się zbytnio nad tematem. Teraz sianokosy trwają. 4 hektary nakoszone na sianokiszonkę, jeszcze 2 hektary siana i trzeba to wszystko dzisiaj zgrabić i zbelować. Potem owinąć.
Także bardzo dużo roboty. A jeszcze dopiero rozebrałem Władimirca z tym zurwanym kołem. Także jadę po czop zwrotnicy i widzimy się w następnym vlogu. Na razie.